Yo, tu Nero, witam was wszystkich w Tekkenie trzy. Gra legenda. Gra, która no jest legendą, jeśli chodzi o konsolę PlayStation jeden. No mistrz, jeśli chodzi o bijatyki, tak? No tak jak mówiłem, gra legenda. Po prostu mistrz. No ta gra po prostu jest piękna, jest po prostu, o Jezus. Każdy, kto miał PlayStation, grał w Tekkena trzy. Chyba każdy, naprawdę. Gra legenda. Dobrze. <laughs> Przestajmy się podniecać. Ale tak jak mówiłem, gra dosłownie legendarna. Przy takich tytułach jak Metal Gear Solid, Final Fantasy siedem, Crash, Spyro. Nie wiem, są takie pierwsze tytuły, które przychodzą mi na myśl. Tekken trzy jest praktycznie zawsze, przynajmniej w top trzy, w top pięć, spokojnie można tą grę umieścić. Dobrze.
I cóż, bierzemy się standardowo, jak za każdego Tekkena, za tryb Arcade Mode, który chciałbym też y, y, przejść każdą postacią i tam troszeczkę coś o tych postaciach opowiedzieć. Także bierzemy tryb Arcade Mode. Tak jak widać, na razie tych postaci nie ma zbyt dużo, ale spokojnie, spokojnie. Tak jak mówiłem, pokażę je wam wszystkie. Także postaram się coś tam napomknąć o każdej postaci, a dzisiaj w pierwszym odcinku będzie to postać Ling Xiaoyu. Ling Xiaoyu. Narodowość Chiny. Styl walki Hakkeken. Wiek szesnaście lat. Ta młoda dziewczyna kocha zabawę w parkach rozrywki. Jej marzeniem jest zbudować doskonały park w Chinach, gdzie dorastała. Pomimo że jest młoda i niewysoka, jest ekspertem w sztukach walki. Wielu jest przekonanych, że może dokonać wielkich rzeczy. Dowiedziawszy się, że imperium finansowe Mishima jest bogatą i potężną firmą, pragnie odnaleźć Heihachiego, aby urzeczywistnić swe marzenia. Podczas wakacji w Hongkongu z rodziną Ling znalazła jacht o nazwie Imperium Finansowe Mishima. Heihachiego nie było na pokładzie, ale jego człowiek odkrył jej obecność wkrótce po tym, jak statek opuścił port. I Heihachi został natychmiast poinformowany. Po przybyciu jachtu do Japonii Heihachi znalazł poobijanych swych ludzi. Wyglądało to na huragan. Heihachi był zdziwiony, gdy dowiedział się, że mała dziewczyna poradziła sobie z jego ludźmi. Gdy dowiedział się o jej marzeniach, z diabelskim uśmiechem obiecał wybudować park rozrywki, jeśli wygra turniej.
Round one.
Runda pierwsza, tak jest. O Jezus, jakie to jest piękne. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak trudno i że nie będę aż tak lamił. Na razie jest w porządku, perfektne, ale to są pierwsi przeciwnicy. Co do samej ksajki i moich umiejętnościach, no <laughs> nie będą one jakieś super dobre.
You win. Round two. Fight!
Tak jak zwykle sobie coś tam powciskałem każdą postacią przed nagrywaniem, żeby coś tam, jakieś juggle czy coś umieć, tak? Dobrze, King pokonany. Oczywiście standardowo przed rozpoczęciem pierwszej walki ja wstawiam taki hmm, krótki, e, krótki, krótki prolog, <laughs> tak jak jest to w nowszych Tekkenach, jak to w czwórce na przykład weszło.
You win. Round one. Fight!
To ja też coś takiego, tylko że sam robię, o których właśnie opowiadam o danej postaci, ale tutaj też coś napomknę, także na spokojnie.
No, jeśli chodzi o samą Ling Xiaoyu, no to jest ona bardzo młodą dziewczyną,
You win.
ale no, niech nie zdziwi nas ten właśnie taki jej słodki urok, że tak to powiem. <laughs> Jeśli chodzi o nią, no to wiadomo, albo ją lubisz, albo po prostu nienawidzisz. <laughs> W większości pewnie przypadkach może być tak, że dużo ludzi ich nie, nie lubi jej strasznie. Za jej jakieś dziwaczne ruchy, jakieś kręcenie się, po prostu może ludzi denerwować. Oj. O Jezus, lawa, jak ty boli. Nie! Nie, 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 no tak nie może być. Łow, już myślałem. Tak jest jeszcze. Chamsko. Sobie popatrzę. O, o, ach, gdzie ty jesteś? Haha. Ach, żarcik się trzyma, tak jest. No i tak jak mówiłem, jest to właśnie taka typowa, słodka dziewczynka, e, którym marzeniem jest właśnie e, zbudowanie własnego lunaparku, także takiego parku zabaw typowego. Wiecie, z lo- jak macie roller coastery i takie tam. No takie sobie dziewczyna <laughs> takie marzenie sobie obrała po prostu. No i w pewnym momencie dowiedziała się właśnie o korporacji Mishima Zaibatsu i że tą korporacją całą włada właśnie Heihachi i że jest on dosyć wpływowym człowiekiem. Także chciała się właśnie z nim jakoś skontaktować, aby właśnie pomógł spełnić jej to marzenie, czyli właśnie budowę tego Luna Parku. Akurat miała takie szczęście, że
You win.
w Hongkongu, kiedy była, bodajże chyba na wakacjach, z tego co pamiętam, był właśnie jacht Heihachiego, na który się właśnie wkradła. No i że chciała z nim sobie porozmawiać właśnie na temat właśnie tej, tego jej parku zabaw. Ach, myślałem, że nie wyjdzie, dobra, przepraszam za taką ciszę. E, no. No, chciała po prostu z Heihachim porozmawiać. No ale że e, ochroniarze tak jakby nie pozwolili jej tam wejść, nakryli ją w ogóle, że ona się wkradła na ten jacht, zacznijmy od tego, e, no to trochę tam, no, skopała im dupska, żeby powiedzieć to ładnie. No i Heihachiemu troszeczkę zaimponowała tym.
Więc Heihachi po prostu obiecał jej, że jak wygra właśnie mm, trzeci e, turniej Żelaznej Pięści, no to zainwestuje jej taki Luna Park. Oto cała fabuła naszej damy Xiaoyu, także no, pierwsza postać nie za ciekawie, nie za ciekawie, no ale z czasem będzie to lepiej, obiecuję. Przynajmniej postaram się. Także oj, oj, dałem strzałkę do przodu. No i oczywiście, jeśli chodzi o Xiaoyu, no to jej takim ruchem firmowym jest właśnie te Art of Phoenix, czyli ta właśnie pozycja. No i z tej pozycji po prostu, o Jezus, ona robi takie mieszanki wybuchowe, że sobie nie zdajecie sprawy. Możemy sobie właśnie jakoś skakać nią. Ale widzę, że tu Nina strasznie się broni. Nie współpracuje ze mną, no ale perfekte. Pięknie, pięknie. Jak na razie pięknie. Mam nadzieję, że komputer nie skopie mi dupska. Jedziemy sobie oczywiście na poziomie normalnym, nic tam nie zmieniałem w tych ustawieniach. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Mam nadzieję. Na razie nie jest źle. O, ale już widzę tutaj agresywniej. Przede wszystkim, za co kochamy Tekkena. Bo nie chodzi o to, że to jest dobra bijatyka czy coś, chociaż no jest, nie oszukujmy się, jest bardzo dobrą bijatyką. Ale przede wszystkim muzyka. Boże, proszę Państwa,
You win.
jak słyszę soundtrack, nie wiem, Jina, Niny, e, pff, kogo tam jeszcze, no, no praktycznie każda postać ma świetny tu soundtrack, no mm, coś pięknego po prostu.
Two.
Cud, miód, orzeszki. A ja myślałem, że będzie na dół kopał. Cyk, mam cię. Tak jest. I <laughs> gdzie ty jesteś, Lei?
You win.
E, ogólnie, jeśli chodzi o, będę sobie ją nazywał tak w skrócie, Ksajka. Jeśli chodzi o Ksajkę, jest ona taką postacią, jak widzicie, mały ma, małe obrażenia zadaje, tak? Ale nią można sobie strasznie, o, widzicie, to Jezus, to jest, to jest jej po prostu, tak nią trzeba grać, jakieś tutaj tu wigibasy, coś, kręcenie się.
Tak trzeba po prostu z tą postacią grać, naprawdę swojego przeciwnika możecie doprowadzić do szewskiej pasji, dosłownie, o Jezus, tak możecie, no naprawdę, jak, jak chcecie jakiegoś super gracza ksajką, no to poglądajcie sobie na necie, nie?
Round two.
Co kuźwa typy robią, nie? No i to trochę mnie tu edykatuje. Bardzo bym nie chciał. Rundę jeszcze owszem, mogę przegrać, spoko, przeżyję. Ale nie, nie chcę mieć kontinuum, nie chcę. I mam nadzieję, że do tego nie dojdzie.
Final round. Fight.
Och ty, już kucasz? Oj, nie ten przycisk wcisnąłem. I zwaliłem juggla. Oczywiście Eddie, nowa postać. To też trzeba powiedzieć. Dobra, mamy cię. Rzeźnik, dosłownie rzeźnik, tak? Postać pikowana, znaczy pikowana, no wybierana przez każdego noba. Hwoarang, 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 Hwoarang. <laughs> Jak zwał, tak zwał. Też równie nowa postać. Ale kurde nie, nie da. Oj, chciałem przeskoczyć. <laughs> Aj, dobrze, mamy to, mamy. Myślałem, że go nie dziabnę, dlatego taką <laughs> złapałem pauzę. I świetny soundtrack kolejny, no naprawdę. Ja w dwójce się podniecałem soundtrackiem, czy to Jun, czy choćby, nie wiem, na przykład Kazuya miał też świetny soundtrack. Ale tutaj postacie, no mm, coś pięknego. Jezu, jak ty mnie katujesz, ty cholero, ty. Rude to wredne. I, i cyk, i to, co mówiłem. Przy tej pozycji możemy sobie unikać właśnie, jeszcze możemy kucnąć bardziej, widzicie? Mam cię. E, właśnie przy tym Art of Phoenix w zasadzie na każde uderzenie na pozycję high, że tak to nazwę, czyli na górną, na głowę, no to unikamy i możemy sobie ładnie wybić
Round
przeciwnika do góry. No i Heihachi, zwycięzca poprzedniego turnieju, który dosłownie, no aż nazwę to brzydko, rozwalił swojego syna. Do, on, on go rozwalił dosłownie, tak, jeszcze wrzucając go do tego Do tej, do tego wulkanu. Mm, cud miód orzeszki. Oj, dostałem. Nie! Dobrze, mam cię. Dawaj mi pieniądze na ten Luna Park. Chciałem powiedzieć plac zabaw, nie wiem czemu.
You win. Round two.
I cyk.
Fight.
I cyk. Oj, on też mnie trafił. Ale mnie wy... O ja, trafił mnie! O sukinsyn. Ogólnie mm, coś, czego jeszcze nie mówiłem. Szybko poszło, zgrabnie. Kurczę, ty. Ty. Człowieku oglądający to. Ja nie wiedziałem, że tak zgrabnie to pójdzie. Kurde. Ogólnie coś, co bym chciał powiedzieć, to. To to, że teraz mamy Ogra, czyli bossa, który jest odpowiedzialny tutaj za morderstwa nad mistrzami sztuk walk. Oj. Właśnie to on jest odpowiedzialny za zniknięcie matki Jina, ale to wszystko opowiem wam w takim jakby odcinku zerowym. Coś takiego zrobię. Albo nawet już jest to wstawione zapewne. Także myślę sobie po prostu już na zapas. Ale to co, yy, co chciałem powiedzieć. No i tu mamy jego tak jakby prawdziwą formę, nie? Tylko nie, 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 nie to chciałem powiedzieć. Tylko chciałem powiedzieć to, że e, gram oczywiście na konsoli PlayStation trzy, na oryginalnej płycie z PlayStation jeden, tylko że gram w wersję europejską, która jest no troszeczkę wersja od tej, o, o, troszeczkę wolniejsza od tej wersji właśnie e, japońskiej, tak?
You win.
Ale jakoś poszło. Także zapraszam was do filmiku.
No i, i, i taki mamy oto właśnie filmik. Swoją drogą jedna rzecz ciekawa. Na samym początku była ubrana w mundurek szkolny, a tu nagle cyk, przebrała się w takie swoje kimono i skopała pięknie Heihachiemu dupsko. <laughs> Taki śmieszkowaty na sam początek filmik, ogólnie postać. Mm. Tak, tutaj mamy napisy końcowe. W sumie niech sobie lecą, co mi tam. Tak jak mówiłem właśnie, gram na mm, PlayStation trzy, na oryginalnej e, kopii właśnie z PlayStation jeden, tak? Tylko że mam właśnie wersję europejską, tak jak widzieliście, mam normalnie napisy po angielsku. Kiedyś miałem wersję, co prawda był to pirat, no ale no nieważne. E, właśnie tą N T S C, która była szybsza, tak? I naprawdę, jak sobie porównacie, e, <clears throat> jak sobie porównacie właśnie szybkość tych gier, no to no to gra jest po prostu szybsza, no ale no mam co mam, nagrywam też tak na sprzęcie, co jakim mam, także no korzystam, bo to mam po prostu, no skorzystam z tego, co mam. Okej, dobrze, bo się rozgadałem, jak zwykle pierdzie, pierdzielę o niczym. <laughs> E, dobrze. Co tu jeszcze mogę dodać? Ogólnie chyba pierwszy raz przelecą całe napisy końcowe, tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić. Chyba że skończę swoje pierdzielenie. <laughs> e, hmm. Chyba powiedziałem wszystko. Powiedziałem coś tam o Ksajce. Powiedziałem, że ta wersja jest troszeczkę wolniejsza. Trochę się właśnie przez to boję o odbiór, ale mam nadzieję, że ludzie fajnie to odbiorą i będą jednak oglądać. Ja naprawdę chcę się przyłożyć do tej trójki, chcę ją bardzo dobrze zrobić. Może słowo bardzo do, słowa bardzo dobrze <laughs> brzmią aż ponadto, ale no zrobię co w mojej mocy, żeby było to zrobione dobrze. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak więc cóż. Dzięki za oglądanie. To był Tekken trzy, gra legenda. Wiem, powtarzam się, ale no perełka, jeśli chodzi o PlayStation jeden. No i cóż, chciałbym wam podziękować za oglądanie, za miło spędzony czas. Zapraszam do innych odcinków, innych materiałów na tym kanale. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć, papa i yo!